Cześć, witam wszystkich serdecznie. Taka mała zapowiedź tego, co będzie już w najbliższy weekend. Jak część z Was tak naprawdę już wie, albo i nie wie, postanowiliśmy z kanałem Perfumy Erato stworzyć pewien projekt w postaci kilku odcinków. Wzmianka na ten temat pojawiła się już na kanale Perfumy Erato. Oczywiście koleżanka z tego kanału nie chciała zdradzać szczegółów. No myślę, że już jest bliżej weekendu i ja tutaj jak najbardziej zdradzę co nieco, tak sobie pozwolę zdradzić pewne szczegóły tego właśnie projektu. Tak, postanowiliśmy, czy też koleżanka właśnie z kanału Perfumy Erato wpadła na genialny pomysł, żeby wymienić się próbkami tak naprawdę. Ja nadałem jej męskie, a ona przysłała mi perfumy damskie w postaci próbek. I co odcinek tak naprawdę będziemy losować z tych 5 czy 6 próbek, bo tyle sobie wysłaliśmy do siebie. Będziemy losować jedną próbkę i ta wylosowana próbka będzie, powiedzmy, nazywając to takim testem na żywo. Ja gdzieś sobie zaaplikuję na rękę dany zapach, który właśnie wylosuję z tych próbek i będę pokrótce oceniał, co tak naprawdę wyczuwam z tych perfum, jakie być może składniki, moje pierwsze takie odniesienia co do tego zapachu. Na jakie pory, na jakie okazje, dla jakich kobiet i tak dalej, i tak dalej. Tak, w postaci właśnie takich pierwszych reakcji, czy faktycznie te perfumy gdzieś podobają mi się, czy nie, ocena ogólna. Myślę, że to będzie fajna, taka pachnąca zabawa i ciekawe jak najbardziej dla kobiet, a dla mężczyzn właśnie na kanale Perfumy Erato. Także serdecznie zapraszam już w ten weekend. Nie wiem dokładnie, kiedy to będzie, czy to będzie piątek, sobota lub niedziela, ale na pewno w ten weekend już, bo tak gdzieś pokrótce już jesteśmy ustawieni, żeby to faktycznie zamieścić te materiały tego projektu. Tak, a pomysł się wziął tak naprawdę no właśnie od koleżanki prowadzącej, za co serdecznie dziękuję, jest mi bardzo miło. Po wygranej tutaj o tego olejku różanego, u niej był konkurs, czy też losowanie. No chyba byłem jedynym facetem, który tak naprawdę wpisał się w komentarz i jakoś wygrałem, nie wiem jak to się stało. No ale no cieszę się bardzo, bardzo mi miło. Tak, no olejek różany, buteleczka mała, to jest 6 ml z taką, wiecie, kulką. No jak najbardziej przydadzą się do testów, może tutaj do moich recenzji, czy do jak najbardziej polecanych perfum w okresie być może wiosennym albo letnim. No kto wie, może faktycznie znajdą się tutaj te perfumy. No bo nie ukrywam, że bardzo, bardzo są no ładne, po prostu mówiąc. Taka czysta róża, dojrzała róża. Raczej nie ma w nich nic takiego, co by faktycznie no, komuś mogło przeszkadzać. Bardzo piękny zapach, naturalny bardzo. Także to o projekcie. No myślę, że to fajnie zaakceptujecie, fajnie naprawdę gdzieś to odbierzecie, posłuchacie tego, co mam do powiedzenia tak naprawdę o zapachach damskich, moje pierwsze reakcje, moje pierwsze właśnie takie skojarzenia, z czym kojarzę dane perfumy. No ja się cieszę jak najbardziej. Jest mi bardzo miło, przyjemnie, że w ogóle taka oferta projektu znalazła się, czy też właśnie była dla mnie skierowana. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam oczywiście wszystkich do tych materiałów. Dobrze. To tyle co do właśnie zapowiedzi tego projektu z perfumy Erato. Oczywiście kanał podlinkuję pod moim tutaj kanałem, pod tym filmem. I co? I tak naprawdę zapraszam serdecznie jeszcze do udziału w konkursie, który trwa do piątku, do godziny 20. Z okazji 300 subskrybentów, 300 subskrypcji, 300 widzów tak naprawdę moich, którzy śledzą, no teraz już ponad 300 wychodzi, którzy śledzą ten kanał, obserwują, co się na nim dzieje i słuchają tego, co mam do powiedzenia. Jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Tak jak wspomniałem, do piątku trwa konkurs tej właśnie okazji. Tak, zapraszam oczywiście na Instagram, na Świat Perfum Arka. Tam same nowości takie tego wszystkiego, co się będzie pojawiało na kanale i nie tylko. Ciekawostki różnego rodzaju, fajne zdjęcia. Zapraszam na Patronite i tak naprawdę zapraszam już na pachnący weekend, który no szybko biegnie do nas, jakby nie patrząc. Dobrze, to dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam już w najbliższy właśnie weekend z projektem i z innymi jeszcze materiałami ode mnie, jak najbardziej pachnącymi. Pozdrawiam, cześć!